To zaczynajmy quiz. Jaka jest podstawowa funkcja sprężarki w układzie chłodniczym? Co przedstawia załączone zdjęcie? W którym miejscu układu chłodniczego znajduje się zawór elektroniczny rozprężny? Zaznacz prawidłowe oznaczenie czynnika chłodniczego stosowanego w pompach ciepła. W jakim typie pompy ciepła nie zachodzi zjawisko defrostu? Na rysunku przedstawiony jest schemat pompy ciepła. Numerem 3 oznaczony jest Zaznacz element, który nie znajduje się w pompie ciepła. Współczynnik efektywności pompy ciepła COP nie zależy od Jaki typ pomp ciepła uzyskuje najwyższy współczynnik COP? Jaką funkcję pełni czterodrogowy zawór w pompie ciepła?
Jeśli odpowiedziałeś na wszystkie pytania, to gratuluję, możesz się uznawać za znawcę w tym temacie. Możesz pochwalić się także i napisać komentarz, jaki jest Twój rezultat. Jeśli quiz się podobał, to pozostaw po sobie znak w postaci kciuka, to będzie znak dla mnie do kontynuowania. Dziękuję i pozdrawiam.